Cześć, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj wybierzemy się satsumą nad jezioro zarzucić sieć. Dobra, jeszcze łyk piwa i bierzemy się za robotę. Okej, potrzeby załatwione, teraz idziemy palić samochód. Sprawdzę jeszcze, czy oleju nie brakuje. Chyba powinno starczyć, aż tak dużo nie bierze moja Satsuma oleju. O kurde, a co to za dźwięk był? Uf, całe szczęście odpaliła. Spuszczamy ręczny i cała wstecz. I cyk bokiem, hehe. Dobra, ładujemy siatkę. Coś mało miejsca i zaraz mi fotele wystrzeli w powietrze, kurde. Wymontuję szyb, aby było więcej miejsca. Nie uciekaj, siatko, chodź do środka. Jeszcze skoczę po kratę piwa, bo dzisiaj gorąco i trzeba pić. I cyk bokiem Satsumą. Hehe, jest moc. Zobaczmy, czy jakaś fajna nuta w radiu.
Kuin sata kipinää.
O, znam tą piosenkę. Dobra, jeszcze kolejne piwko i zarzucamy sieć.
Räytätkää mun rakkauden sulle suihkua. Sata kipinää. Sata kipinää. Sata kipinää.
O kurde, zamknij te drzwi, bo przeciąg będzie. I cyk na ręcznym.
Kurde, uważaj, bo piwa się potłuką. Zjem sobie jeszcze i idę spać. Cyk, foteczka do albumu.
Aj, aj, aj.